Cześć kochani, tu Iga i witam Was na moim kanale. Dzisiaj rozmawiamy o tym, jak kochać samego siebie i chciałam się z Wami podzielić moją techniką. W sumie to tylko jedną techniką, którą ja regularnie stosuję i która naprawdę pomogła mi w tym, aby zmienić stosunek i nastawienie do samej siebie i w tym, aby odnaleźć te głębokie, pozytywne uczucia, które nie są narcystyczne, ale które są zdrowe i które dają nam poczucie własnej wartości i dają nam siłę i motywację, aby walczyć o swoje własne dobro i swoje własne szczęście. Ogólnie, jeżeli spojrzymy na internet, to tych yy, i artykułów, i filmów na temat tego, jak kochać siebie, jest bardzo dużo, więc naprawdę polecam, abyście zobaczyli yy, różne inne filmy na, o tej tematyce. Yy, Ja yy, sprawdzałam wiele różnych taktyk w przeciągu e, ostatnich kilku miesięcy i jedna taktyka po prostu jakby najbardziej, najbardziej mi zapadła w serce i najbardziej mi pomogła, więc o tej jednej tak- taktyce chcę z Wami dzisiaj porozmawiać. Mianowicie, co ja robię, e, aby na, tak naprawdę wczuć się w samą siebie i, i poczuć e, te pozytywne uczucia do siebie. Po pierwsze, zdaję sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy doskonali, że wywodzimy się z, róż-, z różnych otoczeń i środowisk, że w życiu, kiedy dorastaliśmy, kiedy byliśmy dziećmi, nie zawsze otrzymywaliśmy od rodziców czy opiekunów tą prawdziwą, mocną, e, szczerą i taką stabilną miłość, której każde dziecko bardzo potrzebuje. I ze względu na to wielu z nas ma traumy z dzieciństwa i po prostu te braki, braki w miłości, braki w poczuciu bezpieczeństwa, braki ah, w takiej emocjonalnej stabilności, które tak ważne są, abyśmy później byli zdrowymi, e, dorosłymi ludźmi, którzy potrafią o siebie sami zadbać i którzy naprawdę są szczęśliwi. Dlatego technikę, którą tutaj Wam chciałam e, zademonstrować, e, uważam za tak, tak dobrą i, i e, za technikę, która, która pomaga e, w takim najgłębszym stopniu, ponieważ ona tak jakby e, zajmuje się albo, albo obejmuje te właśnie traumy z dzieciństwa i tak jakby w pewnym sensie nawet je leczy do pewnego stopnia. Przynajmniej taka jest, takie jest moje odczucie i, i, i tak właśnie ja to odbieram. Odkąd ja zaczęłam tej techniki używać i stosować, to czuję, że tak jakby wyleczyła mnie ona z różnych tych takich właśnie negatywnych uczuć w stosunku do, do samej siebie z dzieciństwa. Okej, przejdźmy do rzeczy, przejdźmy do rzeczy, więc to wygląda w ten sposób.
Biorę głęboki oddech, zamykam oczy i chcę, żebyście to ze mną zrobili, jeżeli możecie, więc nabieramy do, głęboko powietrze w usta, w płuca, przepraszam. Głęboki wdech, zatrzymujemy oddech troszeczkę na, na, sam, na samej górze i liczymy do pięciu, po czym wypuszczamy powietrze powoli, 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 licząc do dziesięciu. Możemy to zrobić kilkakrotnie. Jeżeli wystarczy jeden oddech, to jeden oddech. Jeżeli czujemy, że potrzebujemy więcej, dziesięć czy nawet więcej tych oddechów, zróbmy tyle, ile potrzebujemy, aby tak jakby się wyciszyć. Ważne jest to, żebyśmy byli w ogóle w, w, tak jakby w odosobnieniu i w miejscu, gdzie nikt nam nie będzie przeszkadzał i gdzie będzie nam wygodnie. Bo to jest w pewnym sensie taka metoda lekko medytacyjna, powiedziałabym, więc postarajcie się, żeby nikt nie przeszkadzał w tym czasie. Ok, oddech. Długi dziesięciosekundowy wydech. Zamykamy oczy. I tak, chcę, żebyś sobie w tej chwili wyobraził lub wyobraziła, że przed tobą stoi dziecko. Stoi dziecko w wieku, powiedzmy, między trzy a dziesięć lat. Od ciebie zależy, w jakim wieku to dziecko jest. Chcę, żebyś zobaczył, że to dziecko jest naprawdę dobre. Jest to ucieleśnienie miłości, dobroci, szczerości, otwartości, niewinności. W oczach tego dziecka po prostu odbija się cała dobro świata. Chcę, abyś spojrzał na to dziecko z czystą miłością, z uczuciem, z pozytywnym, z tym, że chcesz się tym dzieckiem zaopiekować, że je kochasz, że jest to dobre, jest to szczere, jest to niewinne, wspaniałe dziecko, które po prostu potrzebuje miłości. Spójrz na to dziecko. A teraz chcę, abyś wyobraził sobie e, zdjęcie, które masz z dzieciństwa. E, zdjęcie swojej twarzy, swojego wyglądu. Wyobraź sobie to zdjęcie, e, kiedy byłeś, nie wiem, malutki, albo w, to naprawdę od ciebie zależy, w jakim wieku. I chcę, abyś w pewnym sensie, patrząc na to dziecko, zaczął wyobrażać sobie rysy twarzy z tego zdjęcia, swoje własne. Jeżeli nie masz takiego zdjęcia, to też nic nie szkodzi, po prostu wyobraź sobie, jak wyglądałeś, jak byłeś dzieckiem. Wyobraź sobie swoje rysy twarzy, kolor włosów, oczu, skórę, jaki byłeś wysoki, czy byłeś chudziutki, czy pulchny, czy w ogóle, czy średni, czy miałeś dołeczki w policzkach. Wszystko, wszystko sobie wyobraź tak jak, tak, jak ty wyglądałeś, jak byłeś dzieckiem. I chcę, żebyś to, ten obraz tego dziecka zatrzymał sobie w swoim, w swoim umyśle, w swoim sercu.
I jeszcze raz spojrzał w oczy tego dziecka, teraz już wiedząc, że to dziecko to ty, sprzed wielu lat, to ty, kiedy nie zaznawałeś tej bardzo ważnej, potrzebnej tobie miłości, kiedy potrzebowałeś zapewnienia, potrzebowałeś wsparcia dorosłej osoby, potrzebowałeś uczucia i miłości, a tej miłości w pełni, takiej, jaka była ci potrzebna, nie dostałeś. Spójrz w oczy tego dziecka i poczuj tą miłość do tego dziecka. Poczuj, jak cię, jak cię po prostu y, ogarnia z każdej strony. Podejdź bliżej do tego dziecka, spójrz mu bliżej w oczy. Jeżeli chcesz, możesz do niego coś powiedzieć, jeżeli nie, to po prostu na nie, na nie patrz. Jeżeli masz ochotę, to wyciągnij ręce i przytul to dziecko do siebie, przytul, do nie, przytul je bardzo mocno do siebie, jeżeli, jeżeli tak czujesz, że tak możesz zrobić. I czasami jest to bardzo emocjonalne e, doświadczenie i na przykład jeżeli ja to robiłam po raz pierwszy, no to po prostu wybuchnęłam płaczem, bo tak poczułam się tak jakby bardzo... Oh, tak poczułam się bardzo uwrażliwiona na, na, to, na, to, na to odczucie, na, na tą praktykę. I dlatego, e, e, dlatego po prostu wybuchnęłam płaczem. Także jeżeli poleją Ci się z oczu łzy, to naprawdę e, to nic złego, to w sumie jest dobre, to jest bardzo lecznicze i, i jest to pozytywne odczucie. Przytul to dziecko mocno do siebie i wygeneruj w sobie miłość, jaką, największą, najszczerszą, najintensywniejszą miłość, jaką czułeś w swoim życiu. Jeżeli masz swoje własne dzieci, które bardzo kochasz, jeżeli e, kochasz kogokolwiek w swoim życiu, poczuj tą miłość i daj temu dziecku, na które w tej, na które w tej chwili patrzysz lub które teraz mocno przytulasz, daj tą całą miłość temu dziecku. Chcę, żebyś powoli, powoli, bez względu na to, jak blisko czy daleko tego dziecka jesteś, poczuł, że to dziecko zbliża się i że tak jakby zaczyna się tak jakby z tobą stapiać. Cząstka po cząstce, kawałek po kawałku. Czujesz, że to dziecko tak jakby staje się częścią ciebie i przygarniasz je do siebie i w pewnym sensie czujesz, że jesteście jednym i tym samym. Że ty to to dziecko, a to dziecko to ty. I miłość, którą czujesz i generujesz w sobie, jesteś w stanie temu dziecku bez przerwy przekazywać. Jest to, jest, jest to niesamowicie ważne, że, że jesteś w stanie wygenerować te uczucie e, tej intensywnej, mocnej, szczerej, dobrej miłości. I wlewasz to samo, to uczucie, które sam generujesz, wlewasz we własną pierś, we, włas, we własne wnętrze, w to dziecko, które w tobie istnieje, ponieważ ono tam cały czas jest. Dlatego jest to tak ważne, e, ponieważ tak naprawdę w środku jesteśmy dalej tymi dziećmi, które, którym zabrakło tej miłości, które nie czuły się zawsze w dzieciństwie bezpieczne. I teraz my jako dorosła osoba musimy zadbać o to nasze wewnętrzne dziecko i dać mu całą miłość wszechświata, całą, całą troskę.
um, całą uwagę. Nie możemy odpychać tego dziecka od siebie, tylko musimy je zaakceptować, przytulić, pokochać i ze szczerością w sercu powiedzieć tak, jestem tu dla Ciebie, kochany, kochana, jestem tu dla Ciebie. Nigdy więcej Cię nie opuszczę, nie zostawię Cię, nie, nie zajmę się innymi rzeczami, kiedy Ty będziesz w potrzebie. I to jest najważniejsze, aby to uczucie po prostu w sobie wygenerować. Ja staram się w sobie to uczucie wygenerować za każdym razem, kiedy czuję, że jestem dla siebie niedobra, że siebie karcę w pewnym sensie. I staram się łapać na tym, zatrzymać, wziąć głęboki oddech i wtedy przejść szybko przez tą technikę, kiedy po prostu przytulam sama siebie. Często właśnie biorę sama siebie po prostu tak jakby w objęcia, mocno się ściskam i przytulam się i, i myślę o tym, że, że daję tą miłość i te pozytywne uczucia temu mojemu wewnętrznemu dziecku. I kochani, muszę Wam powiedzieć, że odkąd, odkąd zaczęłam stosować tą technikę, to w moim życiu bardzo wiele się zmieniło. Nie pozwalam na pewne rzeczy, na które pozwalałam wcześniej. Byłam zawsze bardzo nieśmiała i nigdy nie byłam odważna, żeby stawiać czoła ludziom. Pozwalałam na to, żeby ludzie wchodzili mi na głowę i, i po prostu byłam taką troszkę, pozwalałam sobie troszeczkę, ze sobą troszeczkę pomiatać w pewnym sensie. A odkąd zaczęłam stosować tę technikę, to naprawdę dużo, dużo się zmieniło. To znaczy nie mówię, że jestem idealna, nie mówię, że wszystko jest świetnie teraz, aczkolwiek na pewno mam dużo więcej świadomości i dużo częściej jestem w stanie powiedzieć stop, nie zgadzam się. Kocham się i nie pozwalam, żeby ktoś mnie traktował. I jeżeli mam y, wybór, żeby przed kimś stanąć i powiedzieć mu to w oczy, to tak robię, lub po prostu odwracam się napięcie i odchodzę. I dzięki temu naprawdę y, bardziej uwierzyłam w siebie, nabrałam pewności siebie i jestem ogólnie w życiu szczęśliwsza. Także jeżeli macie problem z, z własną miłością, z tym, aby kochać siebie, i to mówię w dobrym, pozytywnym słowa znaczeniu, nie mówię o, narcyzys- o narcystycznej miłości, mówię o miłości, która jest szczera i dobra i, i, i najzwyczajniej w świecie piękna i potrzebna każdemu z nas. Więc jeżeli masz taki problem, spróbuj te, tej techniki. Naprawdę w moim wypadku bardzo, bardzo pomogła i em, mam nadzieję, że Tobie też pomoże. Ok, kochani, do zobaczenia jutro, pa.